Siema, dzisiaj mamy tutaj, widzę, nowe skrzyneczki na G4 od Pago. Knut, Bąk, Grande, Zakolak i Shake. Jakieś chyba cztery osobowości różne w jednym Pago. Także potwieramy sobie najtańsza za 28 zł, najdroższa za, uwaga, 1332. I co jest w niej takiego ciekawego? Oj, oj. Dobra, to wygląda fajnie. Także potwieramy, a na wstępie jeszcze przypomnę, że strona oczywiście, jak i wszystkie filmy na kanale są dla osób pełnoletnich tylko. Jak taką osobą jesteś, to pamiętaj, żeby używać sobie kodu promocyjnego Svert, jak już wejdziesz na stronkę, bo masz 5% więcej przy doładowaniu. A również jak ciebie na stronce nie było, to z tym kodem otrzymasz skrzyneczkę Milspec do otworzenia na start. Dobra, nie będę przedłużał. Polecimy. Gdzie one są? Się zgubiłem. O, do Knuta 28 zł. Także sobie taką sprawmy. Czerwone same skiny. No na kosy i tak dalej, na rękawiczki zbyt dużych procentów nie ma, ale no może się poszczęści i się zjawi. Muertosik. Okej. No ale ten shake za 1000 ta skrzynka mnie naprawdę ciekawi mocno, mocno. Myślałem, że Code Redzik chociaż wpadnie. No dobra, ostatnie dwie sobie otworzymy, nie będziemy też się tak na niej skupiać. Oczywiście jeszcze potem na bitewki jakieś pójdziemy. Itp. itd. Jaka ona jest? Bąk. Czemu bąk? Za stówkę. Też dużo czerwonych skinów, ale to już tak typowo samych czerwonych tylko nie ma. Daj mnie to. Tam na rękawiczki widziałem ciekawy procent. Integral. To nie było jakieś drogie SG? Z czego co... Coś tam kosztowało nawet. Ale plusem to to nie jest. Więc aż tak zadowoleni nie będziemy. Proszę bardzo, mamy rękawiczki Gamma Dopplera do tego. I czego chcieć więcej? 1300 z 300. No bąk. Świetna skrzynka. Dobra, też go zostawmy. Kurde, tak muszę latać. Grande Zakolak 380. No spójrzcie na to, no. Na to na przykład. Albo na to. 2% na to, 3 na to, prawie 4 na to, prawie 5 na... Ej, dobra. Tutaj to będą glowsy chyba sypać jak powalone. Tak mi się wydaje. Dobra, jest autotronik chociaż. Ale to chyba nie będzie profit, no właśnie.
No i są pierwsze glowsy, ale chyba to są właśnie te tańsze. Więc no zbyt zajebiście tutaj nam nie powypadało z Grande Zakolak. Oczywiście też będziemy wracać do tych skrzynek, więc spokojnie, żeby je potestować tak pojedynczo. No i został nam shake za 1332. No chyba że tutaj wleci jakaś po prostu mocna odkutka. Fate? Ach, chciałoby się Black Sand. Ile jest procent na tego Black Sanda? A, 10 na to, 10 na to. No dobra. Jeszcze damy z dwie szanse jej. No Jezu, no tak przy takich rzeczach się zatrzymuje. Tylko nie tam, gdzie powinno. O matko. Dobra, no nie wiem. No zobaczymy tego szejka. Może w innym jakimś odcinku, jak będziemy mieli więcej środków, żeby go tak przetestować. Na razie się jeszcze skupmy na tych tutaj tańszych na bitewkę, żeby wrzucić jakiegoś knuta. Co tam jeszcze było? Bąk. No i... O, widzę, że się zmieniły te kolejne zdjęcia ze skrzynek o Be Active, Fire and Water, 50 Shades, spoko, spoko. No i Grande Zakolak. Tak sobie zróbmy. No nie będę już szalał, żeby też coś oczywiście jeszcze nam tutaj zostało. Chociaż kurde, mogłem na dwie osoby wziąć. No, mogłem. Policzymy tak po prostu na farta. Okej. Dobry start, nie? <laughs> Chociaż nie, no w sumie dla niego był dobry. I ten Grande Zakolak niech się wykaże. Myślałem, że on taki lepszy będzie. A nic takiego w sumie ciekawego nie rzucił. Ale Bąk 155. No na razie Bąk to jest chyba najlepsza osobowość Pongowskiego. Tak wnioskuję po dzisiejszym odcinku. <laughs> O Jezu, ojejku, co tu się stało? No i koniec marzeń chyba. Chyba tak. Niestety, no dzisiaj nie wyszło, ale są w jakimś stopniu na pewno ciekawe te skrzynki, także jeszcze je sobie poprzetestujemy tak pojedynczo. No i ten shake mnie będzie najbardziej interesował, tylko że trzeba troszeczkę się przygotować na niego bardziej finansowo. I oczywiście przypominam, kod promocyjny Svert, nie zapominajcie o tym, wbijajcie na Discorda i na Kika. Do usłyszenia w następnym filmie i cześć.